Dzień dobry, witam was, moi kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V. Ja oczywiście jestem Kinetyk, a my oczywiście jesteśmy na stronie superbet kropka p l i dzisiaj znowu będziemy obstawiać mecze piłkarskie. Tutaj widzicie nasz ostatni kuponik, nasz kuponik, który naturalnie się zazielenił. Ostatnio mam bardzo, ale to bardzo zieloną passę. Mam passę tych kuponów, które siadają co niemiara. No i mimo tego, że tutaj ludzie mówią, że e, Kinetyk, takich kursów się nie obstawia. No nie obstawia się jeden dziewiętnaście, nie obstawia się jeden dwadzieścia pięć. No jak, moi drodzy, się nie obstawia, kiedy później, kumulując te wszystkie zakłady dosyć pewne, wygrywamy kolejne pieniądze, sto trzydzieści pięć złotych praktycznie można by było rzec na tym kuponie wygrane, no a na czysto ponad osiemdziesiąt, no właściwie osiemdziesiąt pięć złotych, także jak najbardziej takie kursy również się obstawia, kiedy mądrze po prostu się to wszystko gdzieś połączy. Także dzisiaj, moi drodzy, przechodzimy do kolejnych meczów, jeżeli chodzi o eliminację do Mistrzostw Świata. Dzisiaj również na kuponie postawimy sobie mecz Polaków i cóż, może od tego w ogóle zacznijmy. Przejdźmy oczywiście do wtorkowych spotkań i przejdźmy, moi drodzy, do spotkania Albanii z Polską. Do spotkania, które będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo istotne. Do spotkania, które jest być albo nie być. Proszę bardzo, nawet tutaj jest to napisane. Ja to chciałem powiedzieć, no ale wszyscy to mówią, bo to jest spotkanie, które sprawia, że w momencie, kiedy tutaj Polska wygra, no to tak naprawdę jest już jedną nogą w barażach. Jeżeli wygra Albania, to my tak naprawdę pozostajemy bez szans i musimy trzymać kciuki za Andorę w spotkaniu z Albańczykami. Natomiast jeżeli padnie remis, no to mamy taki mały impas i troszeczkę czekamy do spotkania Anglików z Albańczykami. No tam spodziewam się, że akurat, akurat Anglicy powinni to spotkanie wygrać. Raczej wszyscy się tego spodziewamy, no ale kto wie, czy Albania jeszcze tam jakichś punktów nie urwie wtedy, gdyby tutaj padł remis. Także no będzie na pewno bardzo, ale to bardzo ciekawie. Jak generalnie rzecz biorąc trochę współczuję Sousie, bo uważam, że on naprawdę dobrze radzi sobie z tą kadrą. Uważam, że bardziej indywidualne problemy, indywidualne błędy sprawiają, że gdzieś tam jesteśmy w takiej dosyć trudnej sytuacji, jeżeli chodzi o naszego selekcjonera, niż generalnie to, co on prezentuje sobą jako szkoleniowiec. Tak czy inaczej, moi drodzy, to spotkanie ja stawiam czystą dwójkę. Ja wierzę w orły Sousy, tak to nazwijmy. Ja wierzę w nasz zespół, ja wierzę w to, że z Tirany wrócimy po prostu z kompletem punktów, bo wiem, że ta reprezentacja będzie bardzo zmotywowana do tego, żeby wygrać, a też można zauważyć, że nasza reprezentacja gra najlepiej na mocniejszego rywala. Albania mocniejszym rywalem nie jest, ale my gramy lepiej na mocniejszego rywala właśnie ze względu na te emocje, na to, w jaki sposób potrafimy się zmotywować do każdego kolejnego spotkania. No i wierzę, że właśnie w meczu z Albańczykami ta motywacja będzie, a dodatkowo Dojdzie do tego jeszcze różnica w umiejętnościach piłkarskich, która uważam, że jest właśnie na korzyść Polaków. Także, no cóż, dwa piętnaście, fajny kursik na to spotkanie. Ja wierzę, że już dzisiaj wieczorem będę mógł się cieszyć nie tylko ze zwycięstwa Polaków, ale również ze zwycięstwa na tym kuponie. No ale tutaj trzeba jeszcze to wszystko oczywiście podbić i zaczynamy od spotkania. Generalnie przejdziemy sobie do grupy F i tutaj podziałamy na spotkaniach grupy F. Mamy mecz między Wyspami Owczymi a Szkocją. Tutaj w ogóle jest ciekawa sytuacja w grupie. Szkoci ostatnio wygrali z Izraelem, tutaj generalnie zaważyły ostatnie minuty spotkania, także no bardzo dobrze dla nich, także uciekli temu Izraelowi, ale teraz mecz z Wyspami Owczymi. Z Wyspami Owczymi, które generalnie rzecz biorąc no czasami potrafią ukraść komuś te punkty. Wiadomo, że nie jest to taka drużyna, które, z której można było się śmiać, chociaż wiadomo, że Szkoci są tutaj znacznie mocniejsi, no i mimo tego, że grają na wyjeździe, ja się spodziewam, że spokojnie ten mecz wygrają. Izrael również gra z znacznie słabszym rywalem, gra z rywalem, który jest ostatni na ten moment w tabeli grupy F. No i ten mecz również sobie postawię za jeden piętnaście właśnie po to, żeby ten kursik podbić. No bo widzicie, trzy dwadzieścia jeden, czyli przy postawieniu naszego dzisiejszego pierwszego znowu progu progresji sto czterdzieści jeden złotych, bez tego sto dwadzieścia dwa złote, także naprawdę taki meczyk za dwie dyszki, aż żal nie postawić, chociaż wi- wiadomo, że takie słowa czasami lubią się mścić, ale mam nadzieję, że nie będzie to miało miejsca tym razem. Także ja uważam, moi drodzy, że ten kupon jak najbardziej fajny. Oczywiście, no z, z, tak naprawdę jedno bardzo niepewne zdarzenie, no bo dwa piętnaście to nie jest kurs na zdarzeniu, który stawia się w, na progresji codziennie. Natomiast, no tak jak mówię, ja wierzę w tą naszą reprezentację i liczę na to, że wieczorem to mi przynosi, przyniesie radość. Jeżeli ktoś chce mieć na pewno szczęście wieczorem, no to może oczywiście pokusić się o coś takiego. Dzięki temu pięć czterdzieści sześć kurs, no i na pewno będzie się cieszył, bo albo będzie się cieszył z tego, że Polska jest dalej w grze, że Polska jest bliska awansu, albo będzie się cieszył z tego, że wygrał po prostu duże pieniądze. Także można tutaj podejść do tego dwojako. Ja podchodzę w ten sposób, także moi drodzy, ja stawiam sobie na to, na te zdarzenia pięćdziesiąt złotych. Jesteśmy na pierwszym progu progresji. Kuponik oczywiście się postawił. Mam nadzieję, że będzie on zielony, a Wam oczywiście również przypominam, bo zapomniałem o tym powiedzieć na początku, ale powiem tym razem na końcu o naszym konkursie, bo co odcinek do zgarnięcia miało być pięćdziesiąt złotych, a dzisiaj prawie nie powiedziałem o meczu specjalnym. No oczywiście, że naszym meczem specjalnym jest Albania z Polską. Typujcie wynik tego spotkania w komentarzach. Pamiętajcie, żeby napisać minutę strzelenia pierwszej bramki, wytypować wynik tego spotkania oraz napisać swój nick na Superbet oraz obserwować profil Murawa T V w Super, Super Socials, a jeżeli jeszcze nie macie konta na Superbet, no to możecie założyć z linku w opisie bądź w przypiętym komentarzu. Z kodem Murawa dwadzieścia zyskacie naprawdę fajne bonusy. Wszystko to opisane jest poniżej w opisie tego filmu, także gorąco zapraszam, a ja już teraz dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Trzymajcie się, moi drodzy, na razie!